Na straganie w dni targowy, takie słyszy się rozmowy.
Może.
Może pan o mnie koprze?
Pan tak.
Pan tak mierzy, panie koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepkę, to jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę. Jak tam rzepą, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu.
Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może.
A to feler westchnął selen.
Mój burak, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony?
Niech no pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą.
Naraz słychać głos fasoli, gdzie się pani tu gramoli. Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krywka zaperzyła się marchewka? Niech rosenki nas kapusta, co kapusta, głowa pusta.
A kapusta rzecze smutnie, moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie, wnet i tak zginiemy w zupie.
Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada.
Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, wezmę ciebie aż za łączkę i poproszę o twą rączkę.
Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem figowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo aż środka aż po brzegi miał wspaniałe wielkie biegi. Stąd nauka i żuk na żonę żuka szuka.